Dzień dobry. Witam na szkoleniu Selenium WebDriver prowadzonym przez qa-courses.com. Narzędzie Selenium rozwijało się już ponad 10 lat temu. Tak naprawdę projekt, który nazywa się Selenium, istnieje już ponad 10 lat. I w ramach tego projektu zostało stworzone kilka różnych narzędzi, z których każdy ma swoją własną nazwę, a czasem nazywają się po prostu Selenium. Aby orientować się w tych różnych narzędziach i aby być w stanie odczytać stare artykuły w internecie oraz zrozumieć, o czym mówią, byłoby dobrze poznać historię rozwoju, nazwy narzędzi, kiedy się one pojawiły oraz czym się od siebie różnią. Można wydzielić cztery etapy rozwoju tego projektu, o których teraz Państwu opowiem. Pierwszy etap odbył się w firmie ThoughtWorks. To właśnie tam zostały stworzone pierwsze wersje narzędzia, które później otrzymały nazwę Selenium. Na początku narzędzia te były stosowane do użytku wewnętrznego, a następnie ich kod został otwarty. Za oficjalny dzień narodzin można uznać 3 listopada 2004 roku. Dokładnie w tym momencie został utworzony pierwszy commit. W każdym razie od tego momentu była przechowywana historia projektu. Oczywiście był to tylko prototyp, ale przetrwał około miesiąca, a już w grudniu była utworzona nowa architektura narzędzia, która posłużyła za solidną podstawę do długotrwałego rozwoju narzędzia. Pierwsza wersja narzędzia została wdrożona do przeglądarki, to znaczy, że został wykorzystany pierwszy schemat wdrożenia. Na początku razem z narzędziem zostały wprowadzone do przeglądarki również scenariusze, ale bardzo szybko pojawiła się potrzeba zdalnego zarządzania przeglądarką i powstał interfejs dla zdalnych połączeń. Stopniowo do tego interfejsu były dodawane nowe polecenia. Wiosną 2005 roku narzędzie zyskało logo, które zupełnie nie jest podobne do tego używanego obecnie. W maju 2005 roku, czyli około 6 miesięcy od rozpoczęcia, pojawiła się wersja 0.3, która była już dość stabilna i można powiedzieć, że była to pierwsza robocza wersja narzędzia, które otrzymało nazwę Selenium RC. Wtedy zresztą nie nosił jeszcze takiej nazwy. Nazywał się po prostu Selenium. Stabilizacja zajęła jeszcze około pół roku i we wrześniu 2005 roku wyszła wersja 0.6, którą można uznać za w pełni stabilną wersję Selenium RC. Wszystkie pierwsze kroki wydarzyły się w firmie ThoughtWorks. Narzędzie to nie było jeszcze dostępne dla szerszej publiki. Publikacja kodu źródłowego nastąpiła w ramach konsorcjum OpenQA, który był zainicjowany przez firmę ThoughtWorks. W ramach tego konsorcjum zostało opracowane nie tylko Selenium, ale też kilka innych narzędzi, w tym również jeden z konkurentów Selenium, Watir.
Konsorcjum powstało w grudniu 2005 roku i projekt Selenium od razu się tam przeniósł. Na krótko przed tym w firmie Mozilla, projektanta Firefox, został utworzony rekorder, rozszerzenie przeglądarki, które pozwalało na nagrywanie działań użytkowników i kiedy pojawiło się konsorcjum OpenQA, Mozilla przekazała mu wszelkie prawa do tego rekordera. Od tej pory opracowywane były dwa narzędzia. Jedno nazywało się Selenium, drugie Selenium Recorder. Wtedy nie nazywało się jeszcze Selenium IDE. W marcu 2006 roku narzędzie otrzymało nazwę Selenium RC. Nowa nazwa pojawiła się razem z wydaniem nowej wersji 0.7, gdzie RC oznacza Remote Control, zdalne sterowanie przeglądarką. Jednak narzędzie Selenium RC nie było bezpośrednio podłączone do przeglądarki. Trzeba było uruchomić specjalny serwer, który nazywał się Selenium Server. Selenium Remote Control odnosi się do Selenium Server. Serwer uruchamia przeglądarkę i wykonuje w niej jakieś polecenia. Taki sposób uruchamiania istniał w danym momencie. Wkrótce do tego zestawu zostało dodane jeszcze jedno narzędzie, które nazwali Selenium Grid i które było przeznaczone do tego, aby z serwerów Selenium organizować rozproszoną sieć. Pod koniec 2008 roku wyszła wersja 1.0. Była to już w pełni stabilna i sprawdzona czasowo wersja, która istniała dość długo bez żadnych zmian. Można nawet powiedzieć, że istnieje do tej pory i to w tej wersji, która była utworzona w 2008 roku. W 2009 roku zostały poprawione niektóre błędy, pojawiła się wersja 1.0.1, ale nie było w niej żadnych większych zmian. W momencie, kiedy w ramach projektu Selenium w konsorcjum OpenQA było opracowywane narzędzie Selenium RC, firma ThoughtWorks zaczęła opracowywać nowe narzędzie, które otrzymało nazwę WebDriver. Opracowywanie tych narzędzi odbywało się równolegle. 2007, 2008, 2009 rok – okres stabilizacji narzędzia Selenium RC. W 2006 pojawił się prototyp narzędzia WebDriver. Przyczyną tych prób były architektoniczne problemy, które nie zostały wyeliminowane i związane z pierwszym schematem integracji. Wdrożenie sterownika do przeglądarki nie pozwalało na dokładną symulację działań użytkownika. Trzeba było nauczyć się, w jakiś sposób sterować przeglądarką z zewnątrz. Faktycznie to sterowanie zewnętrzne było realizowane w ramach narzędzia WebDriver, aż do obliczenia współrzędnych elementów na ekranie i kliknięć na współrzędne, aby maksymalnie dokładnie symulować to, co się dzieje, kiedy kliknięcie wykona realny użytkownik. Stało się to oczywiście znacznie później. W 2007 roku, na samym początku nowego roku, pojawił się pierwszy publiczny commit narzędzia WebDriver. I prawie 2 lata niezależnie się on rozwijał pod własną nazwą WebDriver.
Dopiero w 2009 roku podjęto decyzję o połączeniu dwóch narzędzi w jedno. Pierwszy z nich pozostał przy nazwie Selenium RC, drugi otrzymał przyrostek i zaczęto go nazywać Selenium WebDriver. Ponieważ te narzędzia miały zupełnie różną, niezgodną ze sobą architekturę, połączenie ich ze sobą w żaden sposób nie było możliwe. Dlatego spakowano je po prostu do jednej paczki i dystrybucja narzędzia Selenium faktycznie zawierała dwa absolutnie niezależne od siebie narzędzia: Selenium RC i Selenium WebDriver. Aby utrzymać te dwa narzędzia, Selenium Server i Selenium Grid, trzeba było je również przepisać. Pojawiła się wersja Grid 2, a 7 lipca 2007 roku wyszła wersja 2.0, która przedstawiała dokładnie taką kombinację, dwa w jednym. Potem płynnie zaczęła się stopniowa ewolucja. Selenium RC przestała się rozwijać. Ewoluował za to WebDriver. Dodawał wsparcie dla nowych przeglądarek. Kiedy pojawiały się ich nowe wersje, trzeba było dostosować do nich narzędzia, ponieważ zewnętrzne sterowanie jest bardzo kruche i zależy od wersji przeglądarki, a u twórców przeglądarek modne jest wypuszczanie nowych wersji bardzo często. Na przykład nowe wersje Firefox wychodziły co 6 tygodni. Mniej więcej z taką częstotliwością trzeba było aktualizować Selenium, tak więc w ciągu około 5 lat zostały wypuszczone 53 wydania. Wersja 2.53 to ostatnia wersja, kolejna otrzymała już numer 3. Jedyną zasadniczą różnicą pomiędzy trzecią a drugą wersją jest to, że w ogóle nie ma w nim narzędzia Selenium RC. Zostało ono uznane za przestarzałe. 5 lat temu poinformowano o tym oficjalnie i wszystkim zaproponowano, aby przepisali swoje testy i scenariusze na Selenium WebDriver. Kto nie zdążył albo nie chciał, mógł nadal korzystać z wersji 2.53, bo w wersji 3.0 Selenium RC już nie ma. Selenium WebDriver mógł w końcu wyprzeć swojego najbliższego konkurenta. Rozwój narzędzia to nie jedyna aktywność, jaka odbywała się w ramach projektu Selenium. Zewnętrzna integracja z przeglądarkami z przodu była dość trudna, po pierwsze dlatego, że cały czas wychodziły nowe wersje przeglądarek, w których coś się psuło, zmieniały się interfejsy, za pomocą których staraliśmy się wykonać integrację. Po drugie dlatego, że niektórzy producenci przeglądarek nie chcieli udostępniać tych zewnętrznych interfejsów dla integracji. Dlatego pojawił się pewien pomysł. Trzeba jakimś sposobem zrobić tak, aby twórcy przeglądarek sami tworzyli sterowniki dostarczające jednolity interfejs. Pierwsza runda negocjacji z producentami nie przyniosła efektów. Każdy z nich był bardzo zadowolony z tego, co posiada i nikt nie chciał ujednolicenia. Jednak w ramach tych negocjacji pojawił się bardzo ciekawy pomysł. Twórcy przeglądarek powiedzieli, gdyby był jakiś standard dla tego interfejsu, to oczywiście byśmy go realizowali. A zatem trzeba było stworzyć standard. Ten nowy kierunek rozwoju, nowy czwarty etap, który powstał wewnątrz projektu Selenium.
2 maja 2011 został sformułowany pierwszy oficjalny wniosek – opracować standard. Komitety do spraw opracowywania standardów były silnie zbiurokratyzowane, dlatego stworzenie roboczej grupy nastąpiło dopiero pod koniec 2011 roku. Było to wykonane w ramach Komitetu do Spraw Ustalania Standardów W3C, który tworzy większość standardów dla sieci. Pierwsza wersja standardu została napisana dość szybko. Zajęło to mniej niż pół roku. Ale oczywiście był to tylko prototyp. W ciągu kilku następnych lat był w całości przepisywany kilka razy. Pomimo faktu, że w lipcu 2012 roku po raz pierwszy pojawiła się pierwsza publiczna wersja robocza, później powinna już nastąpić tylko publikacja standardu jako technicznej rekomendacji. Niestety tak się nie stało. Wszyscy zrozumieli, że standard jest źle napisany i trzeba go przerobić. Przeróbki zajęły jeszcze ponad 4 lata. Dopiero pod koniec 2016 roku standard otrzymał w końcu swój ostateczny kształt. Ale obecna wersja narzędzia nie realizuje tego standardu. Pełna kompatybilność ze standardem będzie zapewniona dopiero w wersji Selenium 4. Oczywiście nie jest tak, że wersja 3 zupełnie nie jest kompatybilna z tym standardem. Jest zgodna w 80%. Ale istnieją również poważne różnice. Chciałbym jeszcze raz wspomnieć, że ta skomplikowana, nudna, biurokratyczna praca napisania standardu była wykonana nie tak po prostu, a w celu nałożenia na producentów przeglądarek obowiązku samodzielnego opracowywania sterowników z ujednoliconym standardowym interfejsem. Niektórzy producenci przeglądarek nie doczekali się przyjęcia standardu lub nawet jego końcowej wersji i od razu dobrowolnie się zgodzili, że sami będą tworzyć sterowniki. Pionierem była firma Opera. Jednak po pewnym czasie przeglądarka Opera przestała istnieć, a wraz z nim przestał być opracowywany sterownik dla niej. Druga była przeglądarka Chrome. Programiści przeglądarki Chrome wzięli czynny udział zarówno w opracowywaniu narzędzia Selenium, jak i w opracowywaniu standardu, a w szczególności wykonali bardzo dobry, stabilnie działający sterownik dla swojej przeglądarki. Ponieważ przeglądarka Opera wybrała jako silnik dla swojej nowej wersji Chrome, to również swój sterownik wykonali na podstawie sterownika Chrome. Nazywa się on Opera Chromium Driver. Dość długo trzeba było przekonywać firmę Microsoft, aby zrobili swój własny sterownik i tutaj bardzo dużą rolę odegrało pojawienie się standardu. Firma Microsoft wydała swój własny sterownik dla przeglądarki Edge. Odmówili wykonania sterownika dla starszych wersji Internet Explorera. Widocznie po to, aby stymulować programistów do jak najszybszego przejścia na nową wersję przeglądarki.
Kolejną popularną przeglądarką jest Firefox. Zbudowana jest na silniku Gecko i dlatego jej sterownik nazywa się Gecko Driver. Opracowuje go również producent przeglądarki Mozilla Foundation. Na koniec Apple Safari. Poczynając od wersji 10, sterownik do tej przeglądarki również jest opracowywany przez producenta przeglądarki, czyli firmę Apple. Teraz możemy stwierdzić, że wysiłki, które zostały włożone w opracowywanie standardu, nie poszły na marne. Producenci przeglądarek zgodzili się samodzielnie opracowywać sterowniki i rzeczywiście to robią. Już teraz można dość dokładnie przewidzieć, jak będzie wyglądała kolejna wersja Selenium 4.0. Będzie to oficjalnie przyjęty standard W3C WebDriver. Wszyscy twórcy przeglądarek będą samodzielnie robić sterowniki, które są w pełni kompatybilne z tym standardem. W ramach projektu Selenium będą tworzone implementacje klienckie dla różnych popularnych języków, aby można było używać tych sterowników niezależnie od tego, w jakim języku chcecie opracowywać scenariusze. Jeśli będą standardowe sterowniki stworzone przez producentów przeglądarek oraz biblioteki, które pozwalają na wykorzystanie tych sterowników w różnych językach programowania, to można oczekiwać, że producenci narzędzi automatyzacji będą stopniowo odchodzić od swoich własnych, alternatywnych sterowników. Przejście na użycie Selenium jako silnika i skupianie się na tworzeniu możliwie najlepszych dodatków, rejestratorów, usług i innych pożytecznych rzeczy, które są zbudowane na bazie Selenium. Mamy oczywiście nadzieję, że producenci zapewnią wsparcie finansowe dla projektu Selenium, który stanowi podstawę ich egzystencji. Wszyscy będą zadowoleni z takiej wzajemnie korzystnej współpracy.